Uszanowanko wszystkim. Dodrapujemy ekstra linię. Ostatnio jakoś tak bez szału one szły, więc może, może tutaj pójdzie lepiej. Aczkolwiek ciągle mam taką nadzieję, ale jakoś nie idzie lepiej. No dobra, no ale cóż, może, może jednak. Dodatkowo dwa lawendowe. Lawendowy numer dwanaście czterdzieści dwa z tej samej paczki, z kolei ekstra linie numer siedem dziewięć dwanaście. Każdy z innej paczki. Zaczniemy od tej dwunastki, albo nie, bo tu widzę, że już jest linia, to to zostawimy na koniec. To pojedziemy z od dołu do góry, czyli numer siedem pierw. Tak więc na pewno będzie pieniądz dzisiaj, ale może jeszcze jakaś linia wpadnie oprócz tego. Biedronka klapki. Biedronka klapki. Na razie nie ma linii prawie. Okulary. Cytryna. Tu brakuje diamentu. Tu brakuje leżaka. Jedziemy dalej. Kości dzwon. Brakuje podkowy. To jest jedyna podkowa chyba, tak? Jeśli dobrze widzę. No to oby była, oby była. Kości dzwon teraz drapiemy. Tu brak czapki. Brak czapki też tu. A, tu jest dzwon. A dzwon, dzwon właśnie teraz jest. Dobra, czyli czapki tak czy siak nie będzie. Mm, drapiemy kości dzwon. Moneta. Dwa razy. Diament kolejny raz. Leżak chyba kolejny raz. Kości dzwon. Kolejny raz diament. Tutaj i tak nie będzie linii. Trzeba liczyć na to, że będzie podkowa. Słońce. Nie ma go w ogóle. No to oby była podkowa. Wiatrak. Też wiatraka nie ma. No trudno. Leżak, diament, czapka.
Leżaka nie ma, diament nie ma, czapki nie ma. Serce moneta. Nie widzę ani jednego, ani drugiego. Leżak był sprawdzany, serce, moneta, diament, co tu jeszcze? Podkowa, właśnie, może ją pominąłem po prostu. Nie, czyli pusto. Ajajaj, znów pusto. No, cep. dwanaście czterdzieści dwa, weźmy może ten wysoki numer. Zaczynamy od siódemki. Następnie osiem, siedem, cztery, trzy, pięć, osiem, sześć, dwa i pięć. Tak więc tu jest pusto. Numer dziewięć, bo ten dwanaście ma już linię. No to numer dziewięć z paczki, numer dwadzieścia dwa zero osiemdziesiąt pięć. Krab serce. Yy, jakie serce? Arbuz. Krab arbuz. No i tyle. Motyl słoń. Następne. Brakuje tu popcornu już tylko. Ale popcornu brakuje też tutaj, czyli popcornu nie będzie. Motyl słoń. Tu brakuje też popcornu. Tutaj dwóch symboli brakuje. Tutaj też, tutaj też. I tutaj nic nie ma. No dobra, coś czuję, że chyba tutaj nic nie będzie. Diament, piłka. Zostaje kwiat, tutaj też, więc nie będzie. Ptaka nie będzie, więc to odpada. Popcornu nie będzie, więc to odpada. Słońca nie będzie, łodzi nie, łodzi nie będzie. To też odpada, popcorn odpada, łódź odpada, łódź odpada, popcorn odpada, ptak odpada, kwiat odpada, słońce odpada, łódź odpada, kwiat odpada, ptak odpada, Popcorn odpada, łódź odpada. Wychodzi na to, że będzie pusto. Diament, piłka. Tak, diament, piłka teraz drapiemy? Tak jest. I dwa ostatnie. Klucz, którego nie ma. I o, ptak da linię. A jednak, i to chyba da, będzie kilka linii. Chyba będą dwie linie. No, dwie linie są. Po raz kolejny taka sytuacja wystąpiła. Ale raczej to jest rzadkość. Ptak, rolki, okulary. Ptak, okulary, rolki. Ptak, leżak, lody, dzwon. Ptak, lody, leżak, dzwon. Dobrze jest, dwie linie. Sprawdźmy pozostałe. Kwiat, łódź, słońce. Kwiat, słońce nie ma. Łódź nie ma. Popcorn, balony. Nie widzę. Korona? Korona była. Ale łódka tutaj jest. Klapki. Klapki były. No ale kwiat jest, którego nie ma. Czapka była. A reszta się powtarza. Kwiat, słońce, łódź, popcorn. Czyli są dwie linie. Zostawimy na później. Lawendowe dziewięć. Czyli mamy co najmniej trzy linie, bo już jest tam jedna przygotowana zdrapka, w której linia jest, czyli trzydzieści złotych minimum, a czterdzieści wydane. Może jeszcze w lawendowym coś wpadnie. Albo tam w ekstraliniach będzie jeszcze jedna linia. I na koniec dwa, czyli lawendowe z kolei puste. Ekstra linie. Jedna linia jest, podkowa tęcza, tęcza, podkowa, piłka, kwiat, piłka, kwiat. Jest dobrze drapnięta, może wskoczy jeszcze jedna linia. Biedronka, cytryna. Jest cytryna, brak serca. Brak dwóch symboli.
Cytryna. No trochę tej, cytry, tej cytryny jest. No i jeszcze tu biedronka. Może wpadnie jeszcze jakaś linia. Lody, rolki. Lody, rolki. I gdzie one są jeszcze? Coś czuję, że będzie słoń jednym z pozostałych. Arbuz, słoń. Skoro wcześniej był ten ptak, który dał kilka linii, to może tutaj też niech będzie coś, co da jeszcze kolejnych kilka linii. Słoń, arbuz. No sprawdźmy, bo tu jest dużo wydrapane. Serce. Serce nie da linii. Tu będzie blisko, tu też będzie blisko, ale brakuje tego samego symbolu. O, jest linia. Elegancko. Serce, cytryna, popcorn, korona. Czyli mamy cztery linie. Wydane czterdzieści złotych i już jest zwrot na pewno. Znaczy zwrot jest, tak, zwrot stawki włożonej na pewno. Może niech jeszcze coś wpadnie, co da linię. Czy leżak da linię? Chyba go tu nie ma w ogóle, leżaka. Tak jest, wydaje mi się, że go nie ma. Ptak, klapki, czapka. Ptaka nie widać, czapki nie widać, a klapki też nie. Klucz nie ma. No i to wszystko. Czyli tu mamy dwie linie. I to jedna pod drugą. I wiele prawie linii. Czyli co nam weszło? Weszły nam te dwie, numer dziewięć i dwanaście. Zacznijmy może od tej dwunastki, co tutaj jest. Pod tymi dwoma liniami.
dziesięć i dwadzieścia, czyli jest trzydzieści. Tu jest trzydzieści złotych. No i tu jest minimum dwadzieścia. Czyli będzie w sumie co najmniej pięćdziesiąt. Tu jest dziesięć złotych i dziesięć. Czyli tu jest dwadzieścia, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt złotych. A wydane czterdzieści. No w końcu jakiś plusik, aczkolwiek on i tak nie, nie, nie niweluje tych poprzednich minusów. Ale przynajmniej coś. Tak więc zachęcam do subskrybowania. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.